Witajcie, witajcie. Po dłuższej przerwie znowuż wracam. Dzisiaj jedziemy zobaczyć pewną rzecz, pewne miejsce, <clears throat> które się niedawno pojawiło w mojej okolicy. Oczywiście nie skorzystamy z tego, bo no rower, ale jedziemy to zobaczyć. Coś Wam może o tym powiem, o ile będę wiedział. No to jedziemy. Nie wieje, jest dość gorąco, bo jest 30 stopni, ale nie jest to, tak Wam powiem, mega odczuwalne, ale jest całkiem fajnie. Już jesteśmy niedaleko, 3 km. Piękna droga przede mną, puściutka. Jesteśmy praktycznie na miejscu. Zaraz skręcamy w lewo i zobaczycie to, co chcę Wam pokazać, ale tu jeszcze wcześniej zajrzyjmy. Śluza wodna. Jest to przeogromne, Wam powiem. Łódka na dole, nie wiem czy widać. Znajduje się przede mną lekko po lewej stronie. Jest to swojego rodzaju jedna z atrakcji w okolicy. Spływ motorówką z przystani imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Zaraz to zobaczymy z bliska, jak to wygląda. Podjeżdżamy. Dobry. A więc tak to wygląda.
Gościu bez koszulki.
<laughs>
Przepraszam, ale jest tak ciepło, że sobie trzeba coś odpuścić.
Jasne, witam. A mówię, właśnie o, tak z ciekawości przyjechałem.
Jak pan śmiało pytać, pan pozwoli, to ja sobie będę ubierał.
Pewnie.
No.
Słuchajcie, fajnie to wygląda. Pomysł ciekawy. Są 3 spływy. Na stronie można wszystko będzie przeczytać. Z czym zalinkuję Wam wszystko. Łódeczka 8 osób. Bajka. Fajnie to wygląda. Dobra, lecimy dalej.
Świetna inicjatywa z tą łódką. Pogadałem chwilę z gościem poza kamerą. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Jest dużo sporych fajnych pomysłów w głowie do zrealizowania. Między innymi prawdopodobnie pomysł taki, że będzie sobie można spłynąć razem z rowerkiem do Krakowa. No i potem z Krakowa tutaj do Oświęcimia już wrócić rowerem z powrotem. Naprawdę świetna sprawa. Podam Wam w opisie link do stronki. Tam jest też kontakt do człowieka, można o wszystko wypytać. Bardzo przyjemny człowiek. Fajnie się rozmawiało. Spędziłem fajną chwilę tutaj, słuchając opowieści. Także polecam. A ja śmigam dalej do domu i na obiad. To, co chciałem Wam pokazać, to właśnie zapomniałem chyba wspomnieć. To była ta możliwość spływu, uważam, super fajną motorówką z Oświęcimia nawet do Krakowa. Uważam, super akcja. Raz jeszcze to powiem. Jak nam pod ten cholerny wiatr teraz do domu i czuję się, jakbym już przejechał nie wiadomo ile, albo jakbym walczył z jakąś ścianą dosłownie, słuchajcie. Ale to też wina żagla, <laughs> kierownica szeroka i tak się potem jedzie. Bywajcie, do następnego.